Skoro nawet Wargamingi twierdzą w moim podsumowaniu, że moja ulubiona mapa to Prochorowka, to nic innego mi nie pozostaje, jak zaprosić Was na dzisiejszą potyczkę. Bitwa już jakiś czas temu nagrana, ale mimo wszystko kapitalna mapa. Na tej mapie mógłbym owszem grać non-stop. Dlaczego? Ano dlatego, że jest to jedna ze starszych map w grze World of Tanks na konsolę. Oczywiście tych map jest jeszcze kilka. To są mapy z duszą. Z duszą, gdzie czujemy się kapitalnie, naprawdę świetne bitwy na nich wychodzą. No i tutaj akurat na tej mapie zazwyczaj hincul szaleje. Owszem, czasami jest trudno, czasami nie mamy wsparcia, ale jeżeli mamy odpowiednią maszynę, możemy naprawdę zrobić świetną bitwę. Tutaj widzicie kapitalny pojazd do tej mapy. Jest to nic innego jak Kanonen jak Panzer, ale z działem sto pięć milimetrów. Pojazd pojawił się w drugiej odsłonie, bym powiedział, dlatego że najpierw Wargaming dał nam Kanonen jak Panzer z działem dziewięćdziesiąt milimetrów, gdzie mamy o wiele mniejsze uszkodzenia, a później zrobili nam drugi pojazd, gdzie musieliśmy sobie go nabyć, jeżeli ktoś chciał tą maszynę posiadać, ale z działem już sto pięć milimetrów. Jeżeli chodzi o różnicę, no to oczywiście tutaj chodzi o alfę. Nominalnie ten pojazd, jak wchodził do gry, miał alfę trzysta dziewięćdziesiąt. Teraz po małych przeróbkach pojazd bije aż za czterysta dwadzieścia. Tak, za czterysta dwadzieścia. Penetracja dwieście sześćdziesiąt osiem i trzysta trzydzieści. Naprawdę bardzo dobre parametry. Kapitalna mobilność, bo aż siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Jeżeli chodzi o maskowanie, również tutaj jest bardzo dobrze. Zasięg spota, jak to na niszczarkach ósmego tieru, nie najlepszy, bo tylko trzysta sześćdziesiąt metrów. I tak jak powiedziałem, teraz uszkodzenia tego pojazdu to czterysta dwadzieścia na strzał. Tutaj jeszcze była chyba bitwa, gdzie pojazd posiadał alfę trzysta dziewięćdziesiąt. Co do przeładunku, patrząc na dzisiejsze parametry i dlaczego nie robię już materiałów okiem hincula, dlatego że właśnie wiele razy tłumaczyłem, Wargaming zmienia pojazdy i na przykład robiąc okiem hincula ten pojazd, tam zupełnie były inne parametry. Musiałbym robić kolejne oko hincula, czy tam w oku hincula, ten pojazd, <laughs> gdzie już jest poprawiony Czy na lepsze? Mi się wydaje, że tak, zdecydowanie tak. I tutaj już pojazd ma zupełnie inne parametry, jeżeli chodzi o uszkodzenia. Uszkodzenia czterysta dwadzieścia na strzał. Kapitalną rzeczą na tym pojeździe mamy również, jeżeli chodzi o pociski. Tutaj prędkość pocisku na podstawie, tak, na podstawie o dziwo, mamy pociski A P C R-y z naprawdę świetną prędkością, bo tysiąc czterysta siedemdziesiąt osiem. Jeżeli chodzi o drugie pociski, hity i też prędkość jest nie najgorsza, bo tysiąc sto siedemdziesiąt trzy. Patrząc na pocisk hit, one zazwyczaj są dużo, dużo wolniejsze w porównaniu do A P C R-ów. Obecnie pojazd przeładowuje bez żadnych bajerów z tą alfą czterysta dwadzieścia, przeładowuje dwanaście i pół sekundy. Czy to dużo? Nie, bo jesteśmy w stanie zejść tak mniej więcej do ośmiu i pół sekundy. Celność tego działa mamy tutaj zero trzydzieści cztery, a czas skupiania dwa i trzy. Tak to wygląda. Opuszczanie działa mamy minus osiem stopni. Naprawdę kapitalna maszyna. Można porównać ją do równie bardzo fajnego T D K. Tutaj mowa o pojeździe francuskim ósmego tieru, jakim jest A M X C D A. Tak, C D A sto pięć. Na tamtym pojeździe mamy alfę trzysta dziewięćdziesiąt, gorszą penetrację, bo dwieście sześćdziesiąt i trzysta dziesięć. Również jest gorsza mobilność, bo pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Prędkość pocisków na Francuzie mamy tysiąc pięćset dwadzieścia pięć i to jest bardzo, bardzo duży plus, jeżeli chodzi o pojazd francuski. Bardzo porównywalne są te niszczarki, chociaż teraz niemiecka niszczarka wygrywa, bo ma większą alfę. Kto wie, może kiedyś do, doczekamy się, gdzie Wargaming postanowi zmienić również tego francuskiego T D K. Ale wracając już do samej mapy. Prochorowka, słuchajcie, kapitalna mapa, obojętne czym byśmy nie grali. No wiadomo, najgorzej grać będzie nam się na tej mapie czołgiem ciężkim. Jak jest artyleria, to jest bez dwóch zdań. Tutaj naprawdę jest bardzo niewesoło, tak bym powiedział. Ale jeżeli nie ma arty, a, a nawet jeżeli jest jedna i potrafimy wykorzystać pojazd, nawet ciężki, to na tej mapie naprawdę można rozegrać kapitalne potyczki. Uwielbiam mapę. Ona przechodziła już wiele zmian. Teraz mamy w takiej właśnie wersji, jak tutaj widzicie, taką trochę ciemną. Mieliśmy w lecie, była jasna, o ile dobrze pamiętam, była taka zimowa też. Czy, nie wiem, czy akurat teraz jest z tymi ogniami, bo mówię, bitwa już była nagrana jakiś czas temu.
Ale mimo wszystko ona dalej jest w takiej ciemnej wersji i dużo ciężej się gra niż na tej jas-, jasnej wersji. Tutaj rozegrałem naprawdę kapitalne bitwy, bardzo dużo fajnych, y, materiałów jest na moim kanale. Owszem, patrząc na losowanie, przeciwnik dla mnie nie stanowi tutaj naprawdę jakiegoś większego wyzwania, a chociaż bitwa mamy na remis, jest pięć do pięciu, ale tutaj w tym akurat miejscu mogę sobie naprawdę na dużo, dużo więcej pozwolić, tak? Mamy jeszcze lighta i trzy czołgi ciężkie. I na środku jed-, jedyna ósemka. No i mamy już tutaj pojazdy wjeżdżające nam na plecy. Tak więc tutaj bez problemu sobie poradzimy. Mała ilość punktów wytrzymałości. Na to musicie zwrócić uwagę. Ta mapa kiedyś wyglądała jeszcze inaczej, bo ona tutaj ma trochę zmian. Ona ma tutaj właśnie, gdzie w tym miejscu ja jestem, tak troszeczkę dalej nawet, mamy taki, można powiedzieć, taki, taki nasyp i tego nie było kiedyś aż tak głębokiego. Była bardziej, bardziej tutaj spłaszczona, ale jakoś tam takich znaczących zmian ona nie przeszła. cztery do czterech, czterech. Bitwa naprawdę wyrównana. Bitwa wyrównana i tak zastanawiam się, czy moi, moje asy nie, prze-, nie tego, nie przegrają. Nie wiem właśnie, jaka tutaj była alfa na tym pojeździe, bo widzę, przeładunek jest osiem i pół sekundy. Kto wie, może i czterysta dwadzieścia? Bardzo możliwe, że już po tych zmianach. Na szczęście nie było artylerii. Jest naprawdę dużo fajnych miejsc, jeżeli chodzi o niszczarki, takie, gdzie nie mają pancerza. Tu oczywiście mamy kapitalną też prędkość. Możemy i grać jako spotter, możemy zmieniać bardzo szybko flankę, tak więc to jest kapitalne. Ops, dostałem spota. Chodź tu, panie misiu. Ups, jak zwykle R N G daje nam tutaj znak, ale szybko tracę wykrycie, co jest bardzo dobre. No i dobra, mamy dwie szóstki do ubicia, więc jedna. Tam zaraz będzie druga. Ciągle na środku jest ten I S trzeci, tak więc muszę... A nie, już nie ma. Dobra, już go nie ma. Moi go zniszczyli.
Co do wychyłów działa, słuchajcie, co do wychyłów działa, tutaj naprawdę nie, nie jest źle. Zdecydowanie lepiej w porównaniu do naszego Groma, bo mamy wychyły działa na boki piętnaście stopni lewa i prawa. Patrząc na Groma, no to doskonale wiecie, jak tam jest kiepsko, ale Grom, wydaje mi się, że na chwilę obecną jest to naj-, najlepsza niszczarka, jeżeli chodzi o ósme tiery. Tak więc cóż, jeżeli Wargaming mówi, że Procho jest moją najlepszą mapą, chyba tak jest. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!